Jak się nie nagrywa, to... O, jest siema. Dobra. Gramy z Frankiem na Bedwarsach. Franek, ja jeszcze nie mam partii, ty mnie dodaj do swojego.
Dobra. A ty mnie nie masz w partii?
No nie. Czekaj, sorry za te lagi, ale jakby, no teraz mam...
No dodałem cię do partii.
Jezu. Aha, fajnie, że mam czarny ekran.
Akceptuj. Dobra, fajnie, akceptuj.
Ok. Join. I joined.
Dobra, to czekaj, to ja idę już na dwójki.
No dobra, to ty to zrób. Ja, ej, dobra. Sorry, serio, bo ja <laughs> mi się musi trochę rozgrzać. W ogóle dopiero uruchomiłem kompa i od razu... Ja nie bet!
Nie no, dawaj, obuduję.
Kurde, szkoda, że Maćka nie ma. Dobre by było. W ogóle z Maćkiem to byśmy wygrali każdą bitwę. W sensie, jeśli oglądniecie sobie na kanale Maciek i Leon wygrana w Bedwars, to zobaczycie ten. No, zobaczycie, że to fajne, nie? No <laughs> i zobaczycie, że graliśmy tam z Markiem i Frankiem. To było nagrywane na innym programie, nie na OBS-ie, tak.
Tak, i ja rozwalałem wszystkich, a ty tylko na diaksy latałeś i nic nie.
Właśnie, Franek rozwala wszystkich, ja lecę na diaksy, a Maciek obudowywuje łóżko.
No ale tak, ja rozwalałem wszystkich, a ty nic nie zrobiłeś.
XDDDD. Dlatego, no.
<laughs> Ty to wrzucisz na YouTube?
No, rzucę. Się o mnie takie rzeczy pytasz.
Spoko.
Jeszcze przed tym zmontuję.
Dobra.
Bo w ogóle, wiecie, zaczynam montować filmiki. Powiedziałem wam, że jak będzie 15 subów, to zaczynam montować filmiki, a jest 16.
Wbijajcie na kanał Franek Games.
Tak, Franek nie ma tam... Ej, Franek, weź zacznij nagrywanie. <laughs> Serio, zacznij. Hop, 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 sobie tak. Wow! Prawie spadłem, widzieliście? Dobra, to lecimy. Czekaj, a ja mam lecieć na diaksy?
Ja kupuję Fireballa.
Dobra, to... Czy ty już rozwalasz? Nie. Co ty robisz? Dobra, ja lecę na diaksy.
Nie, nie trafiłem się.
Czy ty chcesz ich teraz fireballami ciskać? O, lecimy. Czekaj, sprawdzimy, gdzie jesteśmy. Okej.
Siema. Dobra, buduj się tam szybciej. <laughs> Tak dawno nie grałem, że nie umiem. O, czekajcie, render distance. Wyszedłem z serwera, jestem taki inteligentny.
Co ty?
Chciałem kliknąć ustawienia.
Weź, zaświeć to światło tu, proszę.
Aha, to fajnie.
Mhm.
Co?
Zaświeć światło.
Już.
Dobra, teraz kliknąłem ustawienia.
Ej, Leosia, będę musiał za chwilę kończyć, ale nie wiem, może jeszcze będę...
Okej, to dokończmy tę rundę.
Może będę mógł jeszcze grać, nie wiem.
Mnie to wkurza. Jakby wyszedł.
Dobra, rozwalę tego niebieskiego.
Okej.
O Jezus! Ma sharpness?
Drewniany mieczyk najlepszy!
Tak, ja rozwalam ogólnie wszystkich z drewnianym mieczem.
Idę rozwalać drewnianym mieczykiem. Team drewniany mieczyk.
Jaką ty masz myszkę?
Trusta z DPI jakąś fajną, lubię ją. W ogóle, jeśli chcecie nagrywać, to polecam wam program ten OBS. Piszcie sobie w necie. Franek, dobra, idziesz ich rozwalić, ja czekam na diak. Albo dobra, też chcę ich porozwalać. Też chcę ich porozwalać. Jak ja to lubię robić. No, ej, co?
Co jest?
Ja myślałem, że to... <laughs> Dobra, idę im rozwalić ich.
Dobra, dawaj ja jeszcze raz.
Hop, hop, jeszcze raz. <laughs> Co to było?
Co to jest za mapa?
Co ty masz za mapę? Ja mam, o. Aha. Apollo. Jakiś, ja nie bet. Gdzie ty? Gdzie ty? Czemu ja tu wskoczę? Ale ja tu chcę wskoczyć.
A tutaj się da wskoczyć.
Jak?
Da się, ale...
Jak?
Da się.
No, a powiesz jak?
Ja nie wiem jak, ale wiem, że się da, bo dużo osób tu wskakuje, <laughs> a ja nie umiem.
Wiem. Też. Jeśli wiecie, jak tu wskoczyć, to dajcie znać w komentarzach. XD. O! Klik! Lubię klikać. Ale my jesteśmy bogaci, mamy bazę z węgla.
Ja no i zaraz będę musiał...
A Franuś ma zadanie. Ale Franuś szybko. Ej, a czy ty możesz sobie to jutro zrobić?
No właśnie w tym problem, że nie.
Czemu?
Tata musi mi to sprawdzić,
Aha, no to czemu ci jutro nie sprawdzi?
bo jutro ich nie ma.
Czyli ty jutro jest... A, bo ty jutro jesteś z babcią.
No.
Właściwie to sam. Jezu, jak ja lubię biegać na F5.
Chociaż nie umiem.
Patrz, zrobię czary mary.
Tak?
Ui!
Pokaż.
Czary mary.
Aha, czyli tu się daje takiego kloca, który... No, dobrze. Ej, ty to fajne takie kupowanie takich kloców i stawianie nam baz.
No to jest fajne.
Ja o tym nie wiedziałem akurat. Ile stracę HP, jeśli tu skoczę? Ała, 2,5 serduszka. <laughs> Dobra.
Brawo.
Ej, nas nawet na diaksach nie ma, dlatego...
Dlatego tyle ci ja...
Też tak myślałem.
Ui.
No, fajnie by było. W ogóle... Dobra, nie, dobra.
Uważaj, bo czerwoni tu są.
No, serio?
Ja już mam 4 diaksy, uciekam.
4? To ja rozwalam czerwonych.
Ej, bo ej, wracaj do bazy, bo te purple do nas idą. Znaczy magenta. Nie wiem, no szybko!
Ja rozwalam czerwonych! Czekaj, rozwalam się z czerwonym. No nie! Przecież to cheater jest. Nie, no dobra. Gościu miał pół serduszka, ja miałem 4 i mnie rozwalił, no.
Mamy no sharpnessa mamy.
Sharpness! Kozak.
Ej, bo tu jest...
Czemu? Dobra, idę rozwalić pinków. Lecimy na tryhard.
Ej, dobra, ale oni w ogóle nie mają łóżka obudowanego.
Lecimy tryhard z drewnianym mieczykiem, rozwalamy pink tu.
Ej, ale pinków nie ma.
O nie, jest, są. Jest jeden.
No jest jeden.
Jest one pink. Dobra, właśnie go rozwaliłem. A! Tak, rozwaliłem. Dziękuję. Rozwaliłem. Przy okazji też sam spadłem, ale rozwaliłem, to się liczy. Widzicie, jednak nie jestem taki <laughs> słaby. Dobra. Ej! Czerwony!
Oj, no to nie mamy łóżka.
No to siema.
Jest! Jest! Nie rozwalił nam!
Jest! Buduj to.
No ty może obuduj.
No kurde, zaraz nam... Jezu, idź serio buduj, bo... No, bo ja nie mam... To było piękne. Dobra, wracamy.
Ej, tu ktoś jest u nas.
Te?
No red.
O, znowu ten sam. Czy on chce, abym go sklepał?
Dobra, rozwaliłem go.
O, dobra, kiedy mi... Ej, dobra, wiesz co trzeba kupić? Za te diaksy? Więcej złota!
Ty się za diaksy złoto kupić, co?
No patrz, że masz ten większy generator, czy jakoś tak. I wtedy ci więcej...
Czekaj, bo ja tu rozwalam white. Nie, oni mają end.
Aha, bo ty jesteś...
A, mają endstone, dobra, spadłem.
Dobra, czy moglibyście mi dać jeszcze dwie sztabki złota? No please, dajcie. Franek zacny. Franek zec, Franek zec, Franek zec. XD. Z czego ja się śmieję? Czy mogą mi dać jedną sztabkę złota? Patrzcie, ej, to wygląda dokładnie tak. Oj, mam złoto. Muszę sobie... Ej, ja zbieram na zbrojkę. Ej, biały u nas był. A to ty <laughs> jesteś.
Jest.
Dobra. To wygląda tak, patrzcie. Żelaza mam 2 staki, a złota mam 11. No. No. Ej, jest jeden red. Franek, wiesz co ty zrobisz?
Tak wiem.
Wiesz co ty zrobisz, jak jest... O, już nie ma redów. O, kupujemy zbrojkę. Op. Idź kup prota. A se kupię wełnę. No, no. Może mi się przyda.
Kupię nam szybszy piecyk.
Szybszy... No, szybszy piecyk lepszy. Dobra. Przez różowych można sobie chodzić, bo tam mają dużo surowców. Zapewne.
Dobra, kupuję firebola.
O nie, pamiętasz jak cię ciągle uwalniałem tym w sensie ratowałem tym fireballem?
Nie, ani razu mnie nie uratowałeś, tylko zepchnąłeś.
Ale to nie było na filmie, to nie było na filmie.
Tak. Kurde.
To nie było na filmie, wiesz, to było na...
Wiem, pamiętam, ale ty mnie nie uratowałeś wtedy.
Uratowałem cię. Jak była ten kloc białych, to cię uratowałem.
Zepchnąłeś mnie, ale ok. Dobra, rozwalam zielonych.
Ej, white'ów trzeba rozwalić. O, dobra, to sobie tu wrzucamy.
A nie! Prawie greenów rozwaliłem.
To ja idę rozwalać white'ów, tylko gdzie oni są? Taki jest problem. Hop! Jezu, ja zapomniałem, że... Dobra, idę kupić nam prota. Wiecie, to my mamy tutaj takiego kloca? Aha. Dobra. Prot. Masz prota. Dałem ci jako dobry człowiek. Hop.
Tu jest drabinka? Aha, okej. Ty, to jest dobre do strzelania z łuku, patrz. Albo z fireballi. Ktoś do ciebie idzie, a ty mu bum, nie? To jest fajne.
Mhm.
Dobra.
Grasz jeszcze? Grasz jeszcze cały czas?
Mhm.
Op, op, tu leci.
Grasz jeszcze cały czas?
No już mogę skończyć.
Dobrze, daj sobie jeszcze dosłownie chwilę, bo ja się spakuję.
Dobra, Protection 2.
Już mogę skończyć.
Jeszcze pakujesz, dobra? Może jeszcze chwilę być.
Do końca tej rundy.
Dobrze.
I dawaj, możemy jeszcze to wygrać, bo jest green, white i aqua. Ja mam fireballa i lecę właśnie, lecę na...
Nie!
Co? No to fajnie, to już nie wygramy.
Tu jest aqua! Zaraz mnie rozwali. Kurde. A!
Dobra. Dobra, mnie rozwalił ten, zielony.
Dobra.
Dawaj szybką rundę ostatnią.
Dobra. No dobra. No dobra. Ja... Ej, może teraz... Kurczę. Ale zepsute. Franek, tu stoi podróba twojego i mojego skina. Nie, mojego. O.
Czemu?
Miał taki sam mój, tylko świąteczny XD.
A ja mam innego skina niż ty.
No wiem.
Ja nie będę.
Okej, to ja diaks.
No nie. To, że ty idziesz na diaksy, to nic nie daje i tak. No.
Czy ty spadłeś?
Tego mnie zlagowało.
Hop, dwa diaksy. Ej, ktoś do nas leci, biały. Dobra, zrzucam go. Patrz, patrz. Pięknie!
Umiesz speed bridge'a?
Nie, a ty?
A God bridge'a?
Nie.
Ja umiem.
A pokaż mi Godbridge'a.
Nie wiem, czy mi wyjdzie, bo mam myszkę, która mi na to nie pozwala, ale czasami mi wychodzi.
Myszkę, którą ci co?
Nie pozwala mi ta myszka na to. Po prostu mi nie klika zawsze, no.
A, Godbridge to takie budowanie bez shifta?
Tak.
A, to się tego nauczę wkrótce. <laughs>
A to jest mega trudne, bo to musisz jakby na sprincie.
No i klikać, a nie trzymać.
No tak.
Aha, co my mamy tu za przejście? Można kogoś podjechać. No to ja się tego teraz uczę.
Masz diaksy? Ej, weź obuduj to łóżko, bo obudowałeś łóżko jak największy noob na świecie.
Dobra, nie wychodzi. Dobra, nie uczymy się tego, okej? Nie uczymy. Nie chce mi się.
Nagrywasz?
Tak, nagrywam.
Wrzuć to.
No wrzucę, tylko muszę zmontować, dać tam jakiś napis, subskrybuj, tutaj na dole będzie. No i to jest fajnie. W jakimś
Ej, co jest?
No.
No nie.
Nie.
On jest kozakiem. Spadł.
Aha!
Aha. O, jest!
Wow! Udało się! No i nie mogę stąd wyjść.
No pomóż mi to obudować, a nie utrudniać.
No,
No. No suń się, nie! Idź stąd, idź! No brawo.
Dobra. Dobra, idę ci pomóc.
Chodź go dojechać, bo mnie wkurzył.
Gdzie?
No co, spadłem.
No, <laughs> dobra, taka gra już nie ma sensu. Dobra, wiecie co? Jestem teraz zmęczony. Dlatego, no taka gra serio nie ma sensu, to jest bez sensu, po prostu jest bez sensu, dlatego już.
Dobra, od początku.
W początku? Dobra, dawaj.
Nie, robimy to.
Co?
Ile ci zajmie to przygotowanie jeszcze?
No zależy jak ty, bo nie wiem, ja już mogę tam.
Ale nie jesteśmy przygotowani, bo ja nie wiem, co mamy zrobić. Masz blok przygotowany?
Dobra, ale ja się muszę kończyć.
Dobra.
Może jak będę mógł jeszcze grać, to zadzwonię później, pa.
Dobra. Dobra, to mówię wam już siema, no i po prostu siema. Cześć.